Pamiętajcie, że jest konkurs do końca miesiąca, dwa razy po pięćset złotych jest do wygrania. Subskrypcja, like oraz komentarz pod tym filmem Cię do wzięcia udziału w tym konkursie uprawnia. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co w następnych dniach i tygodniach tak trochę z bardziej z szerszej perspektywy może stać się na rynku kryptowalut. Jak tutaj widzimy, tak, jest duża teraz coraz taka większa euforia na rynku kryptowalut. Ludzie cieszą się, że tam ma być ten dodruk pieniądza, że tam Fed znowu uruchamia tą swoją, wiecie, drukareczkę pieniędzy. Nawet już tam pojawiają się jakieś niekiedy niektóre głosy na Twitterze, że lada dzień ma nastąpić nowa hossa kryptowalut i chciałem was jakby trochę z tym tutaj uspokoić, tak, że tutaj to no niekoniecznie tak y, może to się stać. Także jak sobie tutaj spojrzymy na mój wykres miesięczny, jeżeli chodzi o świecę, tak jak mówiłem, tak, świeci się tutaj ten od dłuższego czasu, ten żółty trójkącik, który już się zaczął świecić w lutym, przeszedł on na marzec i ta świeca się jeszcze nie zamknęła. Widzimy tak, że tutaj jest już duże poruszenie, mamy teraz dwadzieścia siedem i pół tysiąca za jednego bitcoina i że faktycznie tutaj ten rynek rośnie mimo oczekiwań dalszych spadków. Także to jest, słuchajcie, tutaj bardzo fajne, jak ktoś tutaj się faktycznie akumuluje sobie ten kapitał, jeżeli ktoś z tego korzysta, to na pewno nie jest na minus. Mówię o tym od dłuższego czasu, że takie tutaj wzrosty mogą być. I tak samo też jak ktoś tutaj korzysta z tej takiej strategii ulepszonego D C A, która jest tutaj na tej arenie tradingu, również proponowana w zakładce darmowej na Discordzie strategia D C A. Ona mówi nam o tym, kiedy jest dobrze tutaj uśredniać bitcoina, tak? I w zasadzie to się świeci tutaj nieprzerwanie od czerwca tamtego roku. I teraz uśredniając to, bylibyśmy na plusie czterdziestojednoprocentowym, najbezpieczniejsza strategia na świecie. Ale słuchajcie, powiedzmy sobie o tym, co teraz wydarzyć się może, bo dochodzimy do tego momentu bardziej teraz, tak powiem, długoterminowo. Bo jeżeli chodzi o jakieś tam moje bitcoiny, które ja sam kupowałem sobie na spocie długoterminowo, czy to też jeżeli chodzi o Ethereum, to ja będę je za niedługo sprzedawał. Korzystam z różnych wskaźników, ale takie te moje jedne z takich najpewniejszych z nich to są właśnie te, które tutaj zaświeciły się w czerwcu tamtego roku, tutaj na tych spadkach. Te tutaj dwa wskaźniki na Bybit są takie najpewniejsze, które naprawdę no są chyba jedne z najlepszych, których używam i tutaj też mniej więcej właśnie tak też tam się to potem przewijało na Telegramie, mniej więcej ma taka średnia cena, jeżeli chodzi o rynek spot, to jest tam dwadzieścia tysięcy za bitcoina oraz Ethereum tutaj kupowałem mniej więcej na tych właśnie tutaj poziomach z ceną uśrednioną tysiąc sto za Ethereum. I dochodzimy tutaj do leveli, gdzie lada dzień, a tak naprawdę to już troszkę zacząłem te swoje takie portfolio spotowe wyprzedawać. Dlaczego? Dlatego, że jak sobie jeszcze raz Spojrzymy na rynek miesięczny, to teraz mamy ewidentnie odbicie dosyć duże od tej takiej bessy, która tutaj od roku się pojawia, jednakże to nie jest jeszcze żaden w ogóle początek hossy. To jest coś takiego, jak tutaj było. Była bessa bardzo mocna, były potem parę miesięcy wzrostów, tak, tutaj dotknęliśmy idealnie pra-, pra-, praktycznie tego golden levela, który teraz notabene kształtuje się na poziomie trzydziestu jeden tysięcy dolarów, a później znowu były takie powolne spadki, aż tam do halvingu, który teraz będzie gdzieś tam w połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i dopiero tam od tego momentu zacznie się taki powolny, powolny bullrun, jeżeli tutaj wierzyć teorii cyklów, która tutaj znowu to wszystko się powtórzy. I ja to traktuję tutaj te wzrosty po prostu jako zwyczajne odbicie, tak? Jak to było po prostu tutaj. Teraz pytanie, do kiedy takie te odbicie może być? Jakby tak samo jak nie trafimy nigdy idealnego dołka, tak samo nie trafimy idealnej górki, tak? Na tamtym cyklu odbiliśmy się od tutaj tego golden levela, który teraz notabene ciągle wzrasta, parę dni temu był jeszcze na poziomie trzydziestu tysięcy, teraz tu już jest poziom trzydziestu jeden tysięcy. Ciągle tutaj po prostu będę powoli się z tych swoich pozycji wyprzedawał. Teraz też czuję, że coraz większy na Twitterze jest, powiedzmy sobie, taka euforia. Fed ma teraz drukować pieniądze, się już wydrukował i lada moment ma je on zaaplikować na rynek. I teraz powiedzcie mi też proszę, co wy o tym sądzicie, bo tak, Fed mówi, że dobrze, tutaj drukujemy pieniądze i wsadzimy je w rynek, żeby on wypompował w górę. I myślicie, że oni zrobią to teraz, jak po prostu powiedzieli o tym ludziom, czy zrobią to wtedy, kiedy ludzie zap-, zapakują się przez tą właśnie wiadomość tutaj w longi, rynek pójdzie do góry, potem market makerzy ich wytną i na przykład zrobią to gdzieś za rok faktycznie na tych spadkach, które mogą nadejść. Czyli na przykład Fed mówi, że ok, teraz drukujemy pie-, pieniądze, y, zaaplikujemy je w rynek i pójdziemy do góry. Powiedzmy, że tutaj Fed mówi, drukujemy pie-, pieniądze, będzie zajście, ale nie mówią kiedy. Lu-, ludzie się pakują, y, tracą pieniądze, a Fed na przykład to zrobi za pół roku w tym momencie, co nie? Także mm, ja bym na takie newsy tutaj za bardzo uwagi nie zwracał. Tak samo jak wiecie, były newsy, że tutaj idziemy do dziesięciu ka i rynek krypto się wali, spadamy, idziemy do zera. Tak samo teraz tutaj są newsy, że jest nowa hossa. To jest zawsze taka psychologia, także słuchajcie, patrzcie na to. Tutaj nie chcę podawać jakiejś konkretnej, wiecie, levela, od którego faktycznie zaczniemy się zniżać, no bo jak mówiłem, no nigdy typowej górki, jak i typowego dołka się nie trafi. Ja też tutaj myślałem, że był dołek, nagrywałem takie filmy, że tego levelu osiemnastu tysięcy już nie pobijemy, no i faktycznie potem go pobiliśmy na jakiś czas, tutaj na bazie właśnie tych wskaźników ten film nagrywałem. Jak się już pokazała przeszłość i historia, to i tak mimo wszystko był bardzo dobry poziom do zakupu bitcoina, tylko po prostu musieliśmy na to jakiś czas poczekać. A także teraz zmieniam takie swoje trochę nastawienie do takiego długoterminowego, ostrożniejszego. Chcę faktycznie na tym, do tego rynku podejść trochę, że tak powiem, dojrzalej. Dlatego też tutaj nie chcę podawać jakichś konkretnych poziomów. Może to być gdzieś tutaj Do trzydziestu możemy dojść, możemy dojść nawet dalej. Nie mam pojęcia, po prostu powoli tutaj będę się przez najbliższe i też nie wiem, ile to potrwa, być może dwa tygodnie, być może miesiąc, dwa, trzy. Jak sobie tutaj spojrzymy na przeszłość, to faktycznie to tak gasło powoli, nie? Tutaj sobie tego Golden Dotarliśmy w kolejnym miesiącu, prawie tu jeszcze byliśmy, tak? Potem tak stopniowo, stopniowo tutaj te świece coraz bardziej się obniżały i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz może być bardzo podobnie. Na przykład kwiecień to będzie trzydzieści jeden, maj to będzie trzydzieści i tak powolutku, powolutku do końca tego roku będziemy się obniżać. No coś tutaj w tym szedłbym kierunku, ale gdzie dokładnie to nie mam, nie mam pojęcia. Po prostu tylko w tym filmiku chcę wam powiedzieć o tym, że no uważajcie, nie dajcie się temu FOMO ponieść, że tak powiem, bo już długo ono wcale trwać nie musi. Tym bardziej, że tutaj słuchajcie, znowu są te pomarańczowe kreseczki, które świadczą o wyprzedawaniu się dużych portfeli. I gdzie możemy w następnych tych miesiącach, słuchajcie, pójść? Ja teraz jak się keszuję do stabli, albo nawet nie do stabli, tylko do dolarów, to zamierzam na nowo wejść w rynek, powiedzmy, no nie wiem, za pół roku na przykład, tak? Gdy tutaj spadniemy znowu do tych wstęg tradera zero jeden, jak to było tutaj w czerwcu tamtego roku, tak? I teraz one pokazują, ok, górna wstęga to jest czternaście i pół tysiąca. Zwróćcie uwagę sobie na to, że to jest dynamiczne, więc po prostu może być tak, że tam na przestrzeni tego pół roku, tak? Ona sobie gdzieś pójdzie tutaj wyżej, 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 te wszystkie tutaj wstęgi. Na przykład ta górna wstęga będzie na poziomie dziewiętnastu tysięcy i wtedy jak sobie, o, pójdziemy tak, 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 wtedy gdzieś tutaj sobie wejdę. Po prostu będę czekał znowu, aż zetkniemy się na nowo z tymi wstęgami. No jak to zawsze jest w takich momentach, historia pokazała, że to po prostu był zawsze tutaj dobry moment na zakup. I teraz nawet jak sobie tutaj spojrzymy na Hyblocka, tak, na przykład na sześciomiesięczny lookback, to zobaczymy, że no tutaj naprawdę już nie ma u góry co zbierać, tak naprawdę wszystko tutaj jest do zebrania na nowo na dole. Nie wiem, jak sobie spojrzymy na lookback trzymiesięczny, to też zobaczymy, że tutaj tak naprawdę wszystko z góry zebraliśmy, a na dole jest ogrom tutaj tych likwidacji. Nie wiem, może sobie damy jeszcze lookback jednoroczny, tak? Tutaj też wszystko zebraliśmy, tak naprawdę te największe likwidacje, teraz największa likwidacja jest przy piętnastu tysiącach dolarów, gdzie, no nie ukrywam, możemy się w naj... i to nie teraz, tak? To pewnie zajmie osiem miesięcy, sześć miesięcy, ale jakoś tak powoli myślę, że tutaj po tych jeszcze wzrostach, które i tak mogą być, będziemy tak się wygaszać coraz to, coraz to bardziej w dół. Taki mam plan, już dużo bardziej taki, powiedzmy sobie, long-termowy, ostrożniejszy. To już swoje na spocie zarobiłem, bo tam było z czterdzieści procent na Bitcoinie, z siedemdziesiąt procent na Ethereum, także jestem zadowolony, a teraz takie czekam na takie stopniowe wygaszanie się w najbliższych po prostu miesiącach. I teraz wcale nie powiem tak, że te miesiące też będą pewnie dobre bardzo dla altcoinów, bo teraz aktualnie, wiecie, Bitcoin mega rośnie, Ale jak on tak zacznie taką, powiedzmy sobie, stagnację, czyli tą fazę dystrybucji, to pewnie też inne altcoiny będą mega rosnąć, nie wiem, może nawet te większe zrobią razy dwa, tak? Teraz mówimy tutaj stricte o Bitcoinie. Ja się z tego powoli keszuję i po prostu będę czekał nawet, nie wiem, przez pół roku, osiem miesięcy na jakiś tam czas, gdzie faktycznie on spadnie, bo korekta będzie na pewno. A to, że tutaj rośniemy, to wcale nie oznacza tego, że jakiś tam nowy bullrun się zaczyna, żadna nowa hossa się nie zaczyna, jesteśmy ciągle w bessie. Nowa hossa będą zaczynać się powoli, dopiero po halvingu, który teraz będzie dopiero za czterysta ileś tam dni. Także to tutaj chciałem wam, słuchajcie, w tym filmiku takie moje zdanie, które trochę was tutaj ostudzi, to chciałem wam tutaj powiedzieć. I pamiętajcie, słuchajcie, że teraz ciągle są tutaj nabory do areny tradingu, czyli takiej naszej grupki płatnej, zaawansowanej, gdzie naprawdę nasi traderzy, czyli Mike z Piotrkiem, naprawdę spisują się na medal. O, tutaj macie nawet skuteczność Mike'a, tak, na przestrzeni stycznia, od kiedy grupka jest dostępna przez luty, przez tutaj marzec, to naprawdę tutaj bardzo imponująco wygląda. A jeżeli chodzi o drugiego tradera, tego naszego day tradera, to tutaj Majster robi od kilku dni challenge. W ciągu trzech, trzech dni jesteśmy na prawie czteroprocentowym plusie, jeżeli chodzi o takie szybkie skalpy oraz day trading. Także tutaj też fajnie, nawet na tej darmowej grupce nawet widać, że to wszystko mu fajnie wychodzi. Na tej arenie macie jeszcze tutaj więcej informacji na ten temat. Więc słuchajcie, no tak tutaj mówię wam, ten link was uprawnia, żeby tutaj sobie wejść i tą ankietę wypełnić. Z mojej strony to na dzisiaj tutaj, słuchajcie, tyle. Dzięki wam za uwagę i cześć.